Cześć, witam wszystkich na moim kanale GamesMuseum. W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć kwestię często, dosyć, dosyć często zadawanego mi pytania, czy warto kolekcjonować gry w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Chodziło przeważnie o retro gry, więc moja odpowiedź jest następująca. Nie. A to dlaczego? Oto dlatego, że są drogie i to bardzo drogie. Przede wszystkim, jeżeli jesteście przeciętnymi zjadaczami chleba, jak to się mówi, zarabiacie zaledwie te cztery tysiące, cztery i pół tysiąca na rękę, co jest kwotą niezbyt dużą przy, jeżeli chcecie kupować gry jakie z górnej półki, że tak powiem, nie jest kwotą zbyt, zbyt dużą. Jeżeli zaczynacie, czyli nie macie nic, jest to naprawdę bardzo, bardzo ciężkie. Co wtedy polecam zrobić? Polecam zrobić listę gier, jakie, jakich, jakie szukacie. Nie kupować w ciemno po prostu, bo było tanio lub mi się wydawało, że jest to okazją, bo pojęcia możecie nie mieć o tych grach, czy są warte kupienia, czy też po prostu cena ich była dobra na daną chwilę. Sprzedawcy lubią też często zawyżać ceny retro staroci, więc tutaj tkwi następny właśnie problem. Jeżeli nie macie wiedzy, możecie zdrowo przypłacić. I tak przykładowo, którego ostatnio udało mi się nabyć w kwocie zaledwie czterystu funtów. I to była właśnie okazyjna cena. Big Box kosztuje bardzo dużo. W bardzo dobrym stanie. Ceny właśnie też retro gier zależne, zależne są od stanu. Jeżeli kupujecie grę z przetartym pudełkiem, zniszczonym, niekompletnym, nie ma tam instrukcji, nie ma wkładek, no po prostu są braki. Jeszcze ta instrukcja, jeżeli jest, jest popisana, poniszczona. Możecie na przykład za tą grę zapłacić sto pięćdziesiąt funtów lub jeszcze mniej, to tam, lub kupić ją prawie że w cenie kartonu, ale nie o to chodzi, żeby po prostu postawić na półce wymiętoszone pudełko jakiegoś waszego ulubionego tytułu. Na pewno nie róbcie tego bez zrobienia wcześniej dobrego zwiadu w internecie. Przeszukiwania danego tytułu, czy tam podpytania się innych ludzi, którzy kupują retro tytuły, czy warto, czy nie warto. No, kiedyś za tą grę dałem dwadzieścia funtów. Wydawało mi się, że to jest bardzo dużo, no bo cena tej gry przecież kiedyś była sześćdziesiąt czy tam siedemdziesiąt funtów na premierę, jest ta tam limitowana edycja z Zeldą. No, dzisiaj ta cena gry tej wzrosła kilkunastokrotnie, więc rynek retro wygląda jak wygląda, zwłaszcza gier, ceny gier na konsolę S N E S. Dla mnie stan gry jest bardzo ważny, dlatego staram się kupować te gry, żeby były w bardzo dobrym stanie, gdyż chcę ją trzymać na półce. Lubię czasem tą grę wziąć, obejrzeć, poczytać czasami, no bo mam na to po prostu ochotę, na kontakt z tymi retro przedmiotami, czy nawet zagrać po prostu, no bo kupuję to nie tylko na półkę. Kupowanie zaś gier z N E S-a, N E S-a na Nintendo sześćdziesiąt cztery, nowych zafoliowanych, to są już grube wydatki. To są wydatki rzędu kilkuset euro, kilkuset funtów lub nawet półtorej tysiąca lub więcej za tę przykładową Zeldę. Nie są to, nie są to bardzo małe ceny. Więc jeżeli Macie kupować tylko gry, aby kupować, po prostu, bo była tania. Kupiłem tą grę jak tylko przykładowo jakieś Urban Strike, Desert Strike, takie bardzo popularne gry, które są tanie po dziesięć piętnaście funtów, a nie macie do nich żadnego sentymentu, już nie czujecie do nich żadnej mięty, tylko po prostu chcecie kupić, żeby mieć coś retro. To nie ma sensu, bo rozdrobnicie swoją kwo-, rozdrobnicie swoje pieniądze na piętnaście gier, które są dla was zbędne. Wartość ich praktycznie w ogóle nie podskoczy, więc jakbyście chcieli sprzedać, to po prostu pójdą i tak w podobnej cenie. Lepiej już uzbierajcie daną kwotę na grę, którą was zainteresuje i kupcie konkretne tytuły z waszej listy. Niektóry jest kolejny problem, jeżeli zbieracie gry P A L, przykładowo, jak dla mnie Aliens versus. Predator w wydaniu P A L jest prakty-, pół praktycznie nieosiągalny cenowo. Ceny wersji w średnim stanie oscylowały jak po czterysta funtów, pięćset funtów lub więcej, więc odpuściłem. Kupiłem wersję N T S C amerykańską, która była o połowę tańsza i to w bardzo dobrym stanie i jeszcze dodatkowo zawierała plakat. Wersje amerykańskie często też właśnie miały plakaty w środku, więc też warto zwrócić uwagę dany box, jaki kupujecie. Czy nie jest lepiej wydany w danym kraju, jak na przykład w U S A, czy no w Anglii to może nie. No, w Polsce też miewały plakaty, zwłaszcza że u nas dystrybucja korzystała jak się jej podobało, czy to były wydania amerykańskie, czy też to były wydania brytyjskie. No i taki box praktycznie nie do znalezienia. Ja na niego polowałem ponad dekadę. Bardzo, bardzo, bardzo długo. Jest to, gra jest całkowicie po polsku. Jest, box korzysta z wzorca brytyjskiego. No, nie do końca tak, jakbym sobie tego życzył. Ze względu na to, że jedynkę U F O wydali w szerokim boksie jak wydanie amerykańskie i brytyjskie. Wydanie natomiast część drugą wydali dosyć kiepsko. Jako zwykły, standardowy box, który już nie pasuje do poprzedniej części, jeżeli chodzi o wygląd, ani do tych wydań brytyjskich, ani amerykańskich. No ale jest to unikat praktycznie na skalę światową. Wiesz, kupić go jest bardzo, bardzo ciężko. No i tu pojawia się kolejne pytanie. Jakie gry chcecie kupić? Jeżeli chcecie kupić niektóre gry w wydaniach polskich, po prostu bo czujecie miętę do tych wydań. W wielu przypadkach zalecam odpuścić, jeżeli nie jest, jesteście dobrze opla-, opłacanymi pracownikami. Nie polecam po prostu. Jeżeli jesteście młodzi i planujecie jakąś przyszłość typu zakup domu, samochodu, posiadanie rodziny, cokolwiek, zniweczy to bardzo szybko wasze plany, gdyż zakup kilka takich pudełek, tego typu rzeczy spowoduje u was kompletną dziurę w portfelu. Idąc tropem polskich wydań, jeżeli nie posiadacie pieniędzy, nie opłaca się przepłacać za pudełko tylko dlatego, że jest po polsku. Gry i tak są najczęściej w tamtych czasach były wydane po angielsku. Czasami były spolszczane, jeżeli chodzi. Czasami. Ale angielskie odpowiedniki czy amerykańskie są o niebo tańsze. Aniżeli polski odpowiednik, którego się naszukacie długo, spędzicie mnóstwo czasu na szukanie tego boksa.
Podczas gdy w tym czasie możecie kupić kilka innych gier, które dadzą wam nie mniejszą, nie mniejszą satysfakcję i będziecie już je mieć, a nie czekać, żeby je mieć ileś lat. Kolejnym zaś, kolejną zaś rzeczą jest duża zmienność cenowa popularnych tytułów jak Blood czy Doom i tym podobne tytuły, które kiedyś kosztowały zwyczajne grosze. Takiego boksa można było kupić za, no nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści dolarów, czterdzieści i to była, wydawało mi się wtedy dużą kwotą. To jest wydanie amerykańskie Blood Plasma Pack, który ukazał się tylko w Ameryce. Nie było można go kupić nigdzie więcej w, w europejskiej, w Europie go w ogóle nigdzie nie było, tylko w Ameryce. Więc cena jego też przez to właśnie wzrosła przez ten czas. No ale za te trzydzieści czterdzieści dolarów, jakie można było wydać prawie dekadę temu, dziś trzeba wydać kilkaset dolarów. I kolejnymi grami, które zapewne będziecie też chcieli mieć, których nie kupicie zwyczajnie za granicą, gdyż nie ukazały się w żadnej dystrybucji, są niektóre polskie gry, które można było kupić tylko w Polsce. Przykładowo Kajko i Kokosz. Gra zrobiona na podstawie popularnego nas komiksu Christy. Wyszedł os- ostatnio nawet serial na Netflixie, więc takie gry również będziecie chcieli mieć. A śladowe ilości obecnie na rynku takich gier spowodu- powodują również ich wysokie ceny oraz dosyć dużą konkurencję do zakupu tych, tychże gier. Kolejnymi rzeczami, o których warto też pamiętać, dlatego właśnie, żebyście kupowali brytyjskie odpowiedniki gier, których praktycznie nie ma w Polsce nigdzie, lub jeżeli są, są bardzo drogie. Żebyście kupowali po prostu odpowiedniki brytyjskie czy amerykańskie za niewysokie kwoty u polskich sprzedawców, jeżeli takie są możliwości, lub też za granicą, jeżeli posiadacie jakiegoś wujka czy ciotkę. Zresztą zaoszczędzicie w ten sposób wiele pieniędzy i zaoszczędzicie wiele czasu. Tak jak wspomniałem, większość gier właśnie z większością gier tak jest. Im bardziej, rzadziej dostępna jest w folii, jeżeli chcielibyście takie zbierać, tym więcej przepłacicie. Ja, ja za nią zapłaciłem kiedyś sto złotych, dzisiaj musiałbym, nie wiem, z trzysta czterysta funtów za to zapłacić. Bym tego nie zrobił. A odpowiednik używany kupicie za niewielkie pieniądze. I wracając dalej do gier konsolowych, jak i również pecetowych, jest kolejna rzecz, o której też również warto pamiętać. Są pro- protektory, zabezpieczenia do waszych gier. Bo jak zaczniecie kupować jakieś drogie gry, to również będziecie chcieli je zabezpieczyć. No ja tu posiadam grę zafoliowaną, dosyć rzadki egzemplarz. No i do tego typu gier zacząłem kupować właśnie ochrony. Ochronne plastiki są dosyć twarde, wytrzymałe, no i utrzymują grę w bardzo dobrym stanie.
Warto o tym pamiętać, gdyż wydać, za, wydać na grę tam sto funtów czy tam sto pięćdziesiąt, a później mieć ją uszkodzoną, obrysowaną ze względu na złe przechowanie, no nie jest to zbyt dobra, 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 dobra rzecz. O swoją kolekcję jednak trzeba dbać. I tak jest ze wszystkim. Protektory to też jest bardzo dobry biznes dla sprzedawców. Protektory możecie kupić dzisiaj na wszystko, na, na każdy praktycznie rodzaj gier, czy to big boxy, czy też to gry na konsolowe, na S N E S, N E S, czy też na big boxy, nawet na jak typu Metroid, na Atari, na PlayStation, big boxy na P C ta, różnego rodzaju wydania. Nie ma z tym problemu dzisiaj. Macie pieniądze w portfelu, możecie kupować. No i kolejną rzecz, którą warto wspomnieć, jeżeli chcecie zbierać edycje kolekcjonerskie, to jest przykład. Warto pamiętać, czy macie też odpowiednią ilość miejsca na kolekcjonowanie typu typu gier, jak zaczniecie planować. Kupować niektóre gry nawet kolekcjonerki jest dosyć łatwo, bo pojawiają się za niewysokie pieniądze. Za to dałem chyba trzysta złotych tam kiedyś. Teraz nie wiem, czy na jakiejś tam jest wygórowanej cenie, chyba nie. Ale zajmuje bardzo dużo miejsca. Warto o tym też pamiętać. Zapytać się sprzedawcę, w jakiej, jakiej to jest wielkości. Czy też będziecie mieli miejsce na to w ogóle w, w swoim pokoju. Nie wiem, ile miejsca planujecie przeznaczyć. Planowanie, planowanie i jeszcze raz planowanie. Zwłaszcza swoich wydatków i kontrola nad swoimi wydatkami. Co robicie? Nie topić pieniędzy po prostu w byle co. Pierwsze lepsze zakupy po prostu, bo było tanio, a później nie macie co z tym robić. No i jeszcze jedna, jeszcze kolejna rzecz, o której warto wspomnieć przy kolekcjonowaniu. Ponieważ apetyt rośnie w miarę jedzenia. Tym kolejnym posiłkiem mogą być kolekcjonerskie przewodniki. Są to limitowane, są zwykłe edycje, limitowane są w twardych oprawach, plus jakimiś tam dodatkami. Kosztują więcej, ale też miejsce zajmują. Są to bardzo grube, duże książki. I o tym też warto pamiętać, czy będziecie chcieli je posiadać. Że do waszych ulubionych serii, bo możecie chcieć posiadać właśnie artbooki, te przewodniki w różnych limitowanych nakładach. Tam Castlevania, tam według informacji z tyłu wyszło tego tysiąc pięćset sztuk. No i kolejną rzeczą, na którą też większość lub część z Was może mieć chrapkę, są soundtracki. To też nie byle co. I tanie to nie jest. Ja na przykład lubię bardzo serię Shinobi. I kup-, i kupuję wszystkie soundtracki do niej, zresztą nie tylko do niej. Ten wyszedł ostatnio. Pewnie wyjdą kolejne. Dosyć szybko się wyprzedają. Trzeba pilnować, bo ceny rosną w górę. Niektóre jeszcze można gdzieniegdzie kupić w normalnych cenach, tam premierowych. Ale niektóre po prostu ceny są trzy, czterokrotnie większe. A soundtracki kuszą swoim wyglądem. Duża ładna grafika.
Czasami są plakaty, jak God of War, mają też limitowane nakłady, że później tego nie ma. Tam wychodzi tysiąc sztuk, czy tam coś w tym stylu. No i później musicie kupować z drugiej ręki od sprzedawców, przepłacając duże kwoty. No i właśnie Castlevania kolejny. Z Castlevanii wyszło dużo soundtracków. Więc jak ktoś lubi tę serię, bardzo popularną zresztą, no, to wyda sporo pieniędzy nie tylko na gry, ale wyda również na soundtracki. Gry trzeba pamiętać, czy chcecie wchodzić w Nintendo. Nintendo jest obecnie dalej popularne, a gry, zwłaszcza gry na tym Nintendo, zwłaszcza te stare gry, są bardzo, bardzo, bardzo drogie. Przybijają cenowo obecnie PlayStation, czy tam Xboxa. Xboxa już nawet nie wspomnę, bo nie jest tak popularne jak PlayStation nawet, a już nie wspomnę o samym Nintendo. Gry ciągle utrzymują ich wartość, dużą wartość, więc jeżeli macie zaczynać, zróbcie sobie konkretną listę, co potrzebujecie, jakie artbooki, jakie soundtracki, czy będziecie kupować kolekcjonerskie edycje. Zróbcie sobie całą listę, żeby mieć cały obraz tego, czy stać was na to, czy warto się w ogóle w to bawić, lub też zrobić jakąś zawężoną listę tego, co chcecie kupić i trzymać się tego. No, to by było na tyle z moich porad. Dziękuję wszystkim za oglądanie i pozdrawiam.